Wow, to całe wiaderko cukierków Maltesers. Chociaż chwileczkę, jest takie malutkie. A Mike ma wiaderko w normalnym rozmiarze. Niemożliwe! Jakie ogromne wiadro dostała Enid. Niewiarygodne. To co, zacznijmy od Wednesday. Na dodatek się śmieją bezczelni. O, wymyśliłam, jak mogę zjeść moje Maltesers. Potrzebuję do tego słomki. Przy jej pomocy zjem wszystkie cukierki i nawet nie pobrudzę sobie rąk. To jest to. To proste, szybkie i pyszne. Mike, twoja kolej.
Let's go.
Tak, dobra. Wymyśliłem już, jak zjem swoje Maltesers. Patrzcie, co mam. Z tych części mogę zrobić świetną zjeżdżalnię. Będę mógł zjeść Maltesers w pyszny i ciekawy sposób. Poczekajcie jeszcze trochę i sami się przekonacie. Aha, zjeżdżalnia jest gotowa. Teraz kładziemy cukierka Maltesers o tu i podziwiamy, jak fajnie zjeżdża. Świetnie. Łapię. A teraz można je zjeść. Ale zabawa. Zaraz wsypię więcej cukierków i będę musiał je wszystkie złapać. Otwieramy buzię szeroko. Mmm, ale pyszne. To jest genialne. Pasjonujące. I jak tam jeszcze dużo? Mniam. Mike został ostatni. Może w paczce jeszcze zostały? Nie? Ech, wszystko co dobre szybko się kończy. A teraz kolej na Enid. Nareszcie mam takie ogromne Maltesers. Chcę ich już spróbować. Mmm, to takie dobre. Co jest, Wednesday? Chcesz, żebym się z tobą podzieliła? What? O nie, są tylko moje. Nie zamierzam się nimi dzielić. Jak chcesz. Nie chcesz po dobroci, to sama zabiorę twoje Maltesers. Muszę tylko zrobić odpowiednią dziurę w stole. I zrobię to za pomocą miotacza ognia. Jeszcze chwila i Enid nawet się nie zorientuje, gdzie tak szybko się podziały jej wszystkie Maltesers. O tak, mamie. Mm, chcę więcej. Ej! Wednesday! Zjadłaś wszystkie moje Maltesers! Jak mogłaś mi to zrobić? W odróżnieniu od ciebie, ja chętnie się podzielę. Możesz to dokończyć. Jaka mała paczka płatków i mleka. A Wednesday ma porcję w standardowym rozmiarze. Co w takim razie ma Enid? Nieźle, Enid znów się poszczęściło. Znów dostała największą porcję. Mike, zaczniemy od twoich maluszków. Przestańcie mnie wyśmiewać. O, wpadłem na genialny pomysł. Będę mógł jeść płatki przy małym stoliku z małej miseczki, używając małej łyżeczki. To takie urocze i fajne, prawda? Mam nawet malutką serwetkę.
A teraz przygotuję sobie śniadanie. Wsypię płatki i zaleję je mlekiem. To będzie naprawdę dobre. Dodaję mleko i można próbować. Wyglądają super. Am. Och, są przepyszne. Mają tylko jeden minus. Malutkie jedzenie szybko się kończy. Zaraz się wytrę malutką serwetką i Wednesday może kontynuować. Mam już gotowy talerz i łyżkę. Wsypujemy płatki do miski. Następnie zalewamy mlekiem. Rączka do mnie. Nakarm mnie, nie chcę się wysilać. Muszę przyznać, że to jest pyszne, mimo okropnego koloru płatków. Czy mi się zdaje, czy ją naprawdę karmi ręka? Dziękuję, rączko. Możesz posprzątać. Enid, teraz ty. Tak, teraz ty. Super! Ale jak mam zjeść takie ogromne płatki? O, wpadłam na genialny pomysł. Zaraz wracam. Czekajcie tu na mnie. Nie mam pojęcia, co ona wymyśliła. Nie mam wystarczająco dużej miski na tak wielką paczkę płatków. Ale mam wielką wannę. Najpierw muszę wlać do niej mleko. Całe mleko do ostatniej kropelki. Gotowe. A teraz możemy wsypać płatki. Wow, są takie piękne, tęczowe. Fantastyczne. Jestem zachwycona, że jest tego tak dużo. Gotowe. A teraz pozostało mi się tylko wykąpać. Można się wykąpać i coś przekąsić. Ale super! Nawet nie marzyłam o czymś takim. O, kaczuszka, chodź tu do mnie. Założę cię, żeby się nie utopić.
Okay.
O tak. Teraz można się wyluzować i odpocząć. I spróbować kawałek tego gigantycznego płatka. Mmm, ale dobre. Kaczuszko, chcesz? Wow, ten pączek jest taki malutki. Jest mniejszy niż paznokieć Wednesday. Enid ma zwykłego pączka, a to znaczy, że pączek Majka jest ogromny. Wow, nieźle. To co, zaczynamy od Wednesday, która znów ma najmniejszą porcję. Przestańcie się ze mnie śmiać. Mój pączek na bank smakuje lepiej niż wszystkie wasze razem wzięte. A teraz spróbujmy zmiażdżyć pączka młotkiem. Dzięki temu zrobi się większy. O tak, udało mi się. Mój pączek może i jest płaski, ale ma normalny rozmiar. I jest pyszny. Gdyby był czarny, powiedziałabym, że to idealne danie.
Już, wszystko zjadłam. Teraz kolej na Enid. Hurra! Mój pączek już na mnie czeka. Zanim go zjem, zrobię sobie fajny makijaż. Patrzcie, jak ładnie wygląda posypka na moich ustach. Mike, źle mnie zrozumiałeś. Nie będę się z tobą całować. A teraz spróbuję posypki z ust. Mmm, to takie pyszne. I w końcu przyszedł czas na pączka. Rozłamię go na dwie połówki i zjem. Mmm, super. Chodź do mnie, mój smakołyku. Hmm. O, wiem. Zanim zjem takiego ogromnego pączka, muszę go zmierzyć. Tak, tak. Jasne. Zjem pączka widelcem i nożem. Przepraszam, Wednesday, po prostu nie chcę się pobrudzić.
All right, all right.
Odkroję mały kawałek. O tutaj. Mmm, ale apetyczny i bardzo smaczny. To chyba potrwa bardzo długo. Mike, lepiej się pospiesz. Dziewczyny miały dość czekania i już sobie poszły. No i dobrze, niech idą. Nie potrzebuję teraz nikogo poza moim pączkiem. Ojej, został mi ostatni mały kawałek. Już myślałem, że on nigdy się nie skończy. I w głębi duszy miałem nadzieję, że będziemy razem na zawsze. O, to Mike, minęło już sto lat, a on dopiero zjadł swojego pączka. Brawo, gratulujemy. Dziękuję, że jesteście przy mnie w takiej chwili. Oj, dobra, na starość możemy się objąć. A w tej rundzie, żeby dostać smakołyk, trzeba nacisnąć przycisk. Dacie radę? No to zaczynamy. Kto zacznie? Może ja? Dobrze. Ej, nacisnęłam i nic się nie pojawiło. Spójrz tam, Enid. Wow, co to? A, to mała czekoladka. Super, jest taka urocza. Uciu, ciu, ciu. Spróbujmy kawałek. Mmm, bardzo dobra. Szkoda, że nie mam nic więcej. Może jeszcze raz nacisnąć przycisk? Dobra, dobra, już. Teraz moja kolej. Ciekawe, co dostanę. O, też czekolada, ale większa niż u Enid. Najpierw pozbędziemy się opakowania. Teraz musimy pokroić czekoladę na małe kawałki moim wielkim nożem. Wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Mogę zrobić z tej czekolady małą trumnę.
Oh, yeah.
A to... o tutaj. Gotowe. Spójrzcie, jaka jest urocza. Ma nawet wieko.
O matko, co to ma być? No ale z was boi duszę. A teraz chcę jej spróbować. O tak, jest przepyszna. Super, jestem zachwycona. Co się tak spinacie? Mike, twoja kolej. Tak jest, Wednesday. Naciskam. I co? Nic nie widzę. Czekajcie, coś tam leci. Prosto z kosmosu. Ogromna czekolada. Dziewczyny, ona nas przygniecie. Uwaga, do Ziemi zbliża się ogromny meteoryt. Mówią, że jest w całości zrobiony z czekolady. Uciekajcie! Enid, jest tylko jeden sposób. Aha, bierzemy suszarki i kierujemy je na czekoladę, żeby ją roztopić. Ludzie, nie rozśmieszajcie mnie. Wasze suszarki są niczym w porównaniu z moim miotaczem ognia. Gotowe. A teraz wszyscy naprawdę muszą się schować, bo zaczyna się czekoladowy deszcz. Wow, ale super! Nigdy wcześniej nie widziałem czekoladowego deszczu. Spróbujmy go.
Jaki piękny stół. To jest dokładnie to, co chciałam mieć na urodziny. O, ktoś tu jest. Idę otworzyć. Ciekawe, kto to. Witam, oto kwiaty dla ciebie. Jakie piękne. Jak tu dużo słodyczy! Nie mogę się napatrzeć. Wow, jest nawet czekoladowa fontanna. Spróbuję zanurzyć w niej popcorn i pianki marshmallow. To niesamowicie pyszne. Muszę jeszcze czegoś spróbować. Tak bardzo kocham czekoladę. Wstawię kwiaty do wazonu przed przyjściem gości. Świetnie. Spróbuję jeszcze ciastko.
Yummy.
Jennifer, co ty robisz? Impreza jeszcze się nie zaczęła, ty już wszystko zjadłaś. Przepraszam, ale nie mogłam się powstrzymać. Ta fontanna jest taka pyszna. Oddaj mi to. Jeszcze czego? Ona powinna stać na moim urodzinowym stole. O nie! Zniszczyłaś mój strój i rozlałaś czekoladę. Nie pozwolę, by uszło ci to na sucho. Oberwiesz. Jeszcze zobaczymy. Załatwię cię w tym challenge'u.
Come on!
Nie sądzę. Jestem zdeterminowana. Trudno będzie mnie pokonać. Świeże truskawki, świetnie! Kurczę, źle to się dla mnie zaczęło. A dla mnie super. Dostałam aromatyczne i dojrzałe truskawki. Dzięki czekoladzie będą jeszcze smaczniejsze. Bardzo się cieszę, że mogę to zjeść. Też chcesz, Mia?
Ej, dlaczego mnie dręczysz, Jennifer? To niesprawiedliwe. Chciałam się tylko trochę podroczyć. Truskawki są moje i tylko moje. Są takie soczyste. Idealne w połączeniu z czekoladą. Przestań rzucać resztkami, nie podoba mi się to. Daj spokój, to było przez przypadek. Wymyśliłam coś. Znowu się ze mną droczysz. Nie dam się nabrać. Chciałam ci tylko pokazać pewną sztuczkę. Fajnie, co? To jeszcze nie wszystko. A teraz finałowy numer. Złapię wszystkie owoce w locie.
Yummy.
No to jedziemy. O nie! Coś poszło nie tak. Wszystko poszło nie tak. Kurczę, ubrudziłam się czekoladą i straciłam truskawki. Zasłużyłaś na to, to twoja wina. Zobaczymy, jak sobie poradzisz ze swoją papryką. Myślę, że zjedzenie jest jej o wiele trudniejsze niż łapanie truskawek pokrytych czekoladą. Nie jestem pewna, czy mi się spodoba, ale nie mam wyboru. Słyszałam, że czasem do czekolady dodaje się papryczkę. Nie mam pojęcia po co. To naprawdę obrzydliwe, ale dam sobie radę, zobaczysz. Mia, zrobiłaś się cała czerwona. Bo płonę! Moje usta płoną! Pomocy! Co mam zrobić? Wpadłam w panikę! Podaj mi po prostu szklankę wody. O, można to popić czekoladą. Uff, od razu lepiej. A ja nie czuję się zbyt dobrze. Chciałabym trochę odpocząć. Tylko nie to! Spaliłaś moje truskawki. Przepraszam, to był wypadek. Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co kryje się pod kloszami. Ja mam Skittles. Bardzo się cieszę, że je dostałam. Super. A ty co masz? Zaraz się dowiemy. O nie! Surowa ryba! To obrzydliwe. Strasznie śmierdzi. Więc zjadaj ją szybko i będzie po problemie. To jest najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz i czy w ogóle sobie poradzisz. Nie podstawiaj mi tego pod nos. Sama ją wąchaj. Jesteś bardzo miła. Bu! Dlaczego mnie straszysz? Ups, co za trafienie. A teraz weź swoją rybę i miej to wreszcie za sobą. Masz rację, trzeba to zrobić szybko i zapomnieć. I po wszystkim dałam radę. To było straszne. Cieszę się, że to już koniec. Czas zabrać się za Skittlesy. Najwyższy czas wprowadzić mój plan w życie. Użyję łyżki do nabierania cukierków i oblewania ich czekoladą. Uważam, że to bardzo poręczne. A co z poczęstowaniem mnie? Nie przeszkadzaj mi, Jennifer. Nie widzisz? Jestem zajęta. Wprowadzam w życie mój genialny plan. W końcu mam okazję spróbować Skittlesów w czekoladzie. Boże, to jest niewiarygodnie pyszne.
Nie mam co do tego wątpliwości. Ja też muszę spróbować. Yummy. Odłóż moje cukierki tam, gdzie ich miejsce. Chciwuska, żałujesz mi jednego cukierka? Patrz, skittlesy wpadły do fontanny. Nie szkodzi, wyszło naprawdę dobrze. To jest pyszne. Ja też chcę spróbować. Nie i jeszcze raz nie, już mówiłam. Zapamiętam ci to. Kontynuujmy. Podnieśmy razem klosze. Jaki apetyczny burger. Jestem przeszczęśliwa. A co ty masz? Ogromny i obłędnie piękny tort. Ten krem wygląda pysznie. Co ty robisz? Nigdy więcej nie dotykaj mojego ciasta swoimi brudnymi rękami. Lepiej zjadaj swojego burgera. Masz rację, mam co robić. Poleję go czekoladą i spróbuję. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie. Nigdy wcześniej nie jadłam burgera pokrytego czekoladą. I to nawet lepiej. Głuptasie, od razu było wiadomo, że te składniki do siebie nie pasują. Wiem, jak to naprawić. Trzeba po prostu zjeść wszystko, co jest w środku. Ogórki, pomidory, sałatek, kotleta i sos. To będzie moje danie główne, a bułka pokryta czekoladą to będzie mój deser. A tak, prawie zapomniałam o serze. Trzeba go też zjeść wcześniej. Bez czekolady jest pyszne. Spójrz na ten podpieczony kotlet. Bardzo mi smakuje. W sumie to już się najadłam. Więc czas na deser. Kończ szybciej. Bądź cierpliwa, już prawie wszystko zjadłam. Została tylko bułka, tak jak planowałam. Czas zafundować jej kąpiel w fontannie.
All right, all right, all right.
To będzie jak tost lub kanapka. Wygląda i pachnie niesamowicie. O tak, to jest pyszne. Mój plan zadziałał. Brawo ja. Skończyłam. No cieszę się. Teraz mogę skosztować mojego ciasta. Ale jak go wziąć, żeby się nie pobrudzić? Wiem, pokroję go na kawałki. Dzięki temu łatwiej będzie go zanurzać w fontannie. Ale fajnie mi to wychodzi. Muszę tylko troszkę przyspieszyć. Chodź tu, kochanie, czas na czekoladowy prysznic. Zrobię prawdziwą słodką bombę. Wygląda naprawdę dobrze. Czas spróbować. To jest pyszne, palce lizać. Daj mi spróbować, proszę. Jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? To niczego nie zmienia, nie.
Tak? Będę musiała dać nauczkę tej chciwusce. Dodam tabasco do fontanny i zobaczymy, co powie. Na pewno nie spodoba jej się ten ostry smak. Wystarczy kilka kropel. Teraz tylko czekać. Chcę dokładkę. To było naprawdę dobre, nie sposób się zatrzymać. Smakuje ci to? Jeszcze jak, oczywiście, że tak. Ale dlaczego jest tak gorąco? Moje usta płoną. Muszę natychmiast zapić ten smak czekoladą. Wcale nie jest mi lepiej. Co się dzieje? Wydaje mi się, że z minuty na minutę płonę coraz bardziej. Pomóż mi! Kurczę, wypiła za dużo czekolady z tabasco. Trzeba ją ugasić. Czy nie było innej możliwości? Nie ma to jednak znaczenia. Ważne, że czuję się lepiej. Dziewczyny. Oto tania mrożona pizza superbogatej Julii. Bogata Phoebe ma wypasioną pizzę. A biedna Tina ma niewiarygodnie drogą pizzę. Pachnie bogato i luksusowo, ale na pewno nie wygląda znajomo dla Tiny. Tina, na twoim miejscu nie rzucałabym tak owocami morza. Są pyszne. Nawet ich nie spróbowałaś. No i co? Skąd na mojej pizzy wzięły się muszelki? Zaraz spróbuję. Nie wygląda to zbyt apetycznie. Fuj, co za ohyda. Co? Sama jesteś stuknięta. I co ja mam tu jeść? To wszystko jest takie niesmaczne. Ale mam pomysł. Muszę znaleźć widelec i nóż. Wzięłam je z ulicznego straganu z jedzeniem. Świetnie to mi pasuje. Zaraz odkroję najlepszą część. Brzegi pizzy. Ach, to jest takie dobre. Rewelacja. Dziewczyny, chcecie spróbować? Nie, to nie. Zjem wszystko sama. Zostawiacie mi najlepsze smakołyki. Uwielbiam brzegi od pizzy. Mmm, to jest takie pyszne. Am, am, am. O rany, jak to strasznie wygląda. Skończyłam, możecie zaczynać. No w końcu, jestem taka głodna, że mogłabym zjeść całą pizzę naraz. Jest taka smaczna i na pewno nie potrzebuję tych suchych brzegów. O co chodzi, Tina? Chcesz te ogryzki? No dobra, nie żałuję ci. Tina, to tylko skórki od pizzy, a ja zjem całą resztę. Jest taka pyszna. Prawdziwa uczta. Zjadłam wszystko, dziewczyny. Ej, co robisz? Biorę to pudełko dla siebie, mogę na nim spać. Teraz ty. No dobrze, skoro moja kolej, to zaczynam. To okropne, jak mam to zjeść? To jakaś tanizna.
No.
Muszę coś wymyślić. No właśnie.
Szefie, proszę mi przygotować to coś. Zrób tak, żeby było pyszne. Zapłacę bardzo dobre pieniądze. O rany, ona ma osobistego kucharza! Tak, a także osobistego lokaja, asystentkę, sprzątaczkę i kujona, który odrabia za mnie wszystkie zadania domowe. Zaraz zobaczymy, co zrobi dla mnie mój szef. Wow, ta pizza od razu zaczęła wyglądać trochę bardziej apetycznie. Muszę jej szybko spróbować. Jestem taka głodna. Och, szef kuchni zdecydował się nawet dodać złoty pyłek. Dziękuję, to dobra decyzja. Spróbuję. Mmm, ta pizza wygląda naprawdę dobrze. A jak smakuje? Smakuje obrzydliwie! Jak biedni ludzie to jedzą. Chwileczkę, ja pierwsza. Spaghetti wygląda zwyczajnie. Ej, Tina, nie waż się tego jeść. Dobra, spróbuję. Wygląda jakoś tak dziwnie, ale pachnie nieźle. Smakuje fajnie. Ale czegoś mi tu brakuje. O, mam świetny pomysł. Mogę dodać trochę keczupu do spaghetti i będzie smakowało miliard razy lepiej. Julie, tymi swoimi minami psujesz mi apetyt. To jest naprawdę dobre. Tina, przestań błagać mnie o jedzenie. To tylko dla mnie. Mmm, jakie dobre. Fuj, to obrzydliwe. Jak możecie to jeść? Wygląda paskudnie, a smakuje pewnie jeszcze gorzej. Kto będzie następny? Tina? Wow, a ja dostałam mega drogi makaron. Znowu z owocami morza, to takie obrzydliwe. Oddaj mi szybko mój makaron. Dobra, co ja tu mam? O nie, to makaron błyskawiczny, jakiś koszmar. Nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłam. A ona je moje drogie danie. Zaraz spróbuję, ale nie chcę tego robić. Ja też nie chcę. Co robić? Mam pomysł. Tina, mam dla ciebie dobrą ofertę. Dam ci pieniądze i kiepski makaron, a ty dasz mi ten super drogi. No i co? No pewnie, że się zgadzam. Sama nie jadłam mojego ulubionego makaronu od bardzo dawna. Uwielbiam go. Świetnie. W takim razie właśnie zabieram mój makaron z owocami morza. Jest przepyszny. A ta biedna istota je jakby została wychowana przez wilki. Co to jest? Pieniądze? Wcale ich nie potrzebuję. Wiesz, co z nimi zrobię? Wytrę ręce, bo pobrudziłam je jedząc makaron. Hmm. Nikt ich tutaj nie chce? Więc ja je sobie wezmę. Zdecydowanie będę ich potrzebować. Może kupię sobie nową torebkę? Albo buty. Chcecie wiedzieć, co mam?
Picie sobie ze mnie? Co to ma być? Znowu jakieś jedzenie dla prostaków? Daj mi to, pokażę ci, jak tego się używa. To kawa rozpuszczalna, wystarczy otworzyć opakowanie, wysypać do wody i troszkę do buzi. <laughs> Jakie dobre! Teraz wszystko mieszamy i można pić. To napój bogów. To ma być napój bogów? O nie! To piją bezdomni pod mostem. Fu, to okropne, smakuje obrzydliwie. Nie zmuszajcie mnie, nie będę tego piła. No dobra, spróbuję tylko troszkę. Ale wiecie co? Tam jedzie fajny hollywoodzki aktor. Hej! Odwróciły się, można wylać. Mmm, wypiłam wszystko. Kto następny? Phoebe, otwieraj. O, to kawa ze Starbucksa. Mmm, jaka pyszna. Tak bardzo lubię ten rodzaj kawy. Jest niewiarygodnie dobra. Obliżę jeszcze słomkę. Na co się tak gapisz, Tina? Psujesz mi apetyt. Otwieraj swój klosz. No pewnie! Jest tu coś niezwykłego. Widziałam coś takiego tylko w kinie. Podobno trzeba to jakoś zaparzyć, ale jak? Najpierw się wysmarkam. Łap serwetkę, Phoebe. Daj spokój, nie złość się tak. Dostaniesz zmarszczek na twarzy. Te czekoladki są pyszne. Mmm. Co tam jeszcze jest? O, jakiś słoiczek. Cynamon? <coughs> Co to jest? To obrzydliwe. Nie chcę tego więcej próbować. Jest coś jeszcze? Mmm, kawa i to złota. Tina, twoje zęby zrobiły się złote. Wyglądasz jak milion dolarów. Mam nadzieję, że doceniłaś super drogą kawę. Napij się teraz wody. Nie no, nie powinnaś była tego robić. Super bogaci klienci nie plują w restauracji. Wodę trzeba wypić. Brawo, lecimy dalej. Co macie tym razem? Ale super burgery! Tym razem Phoebe nie ma szczęścia, dostała niewiarygodnie taniego burgera, ale burger Tiny jest drogi, wygląda świetnie. W końcu nasza super bogata Julie dostała odpowiednie jedzenie. To złoty burger. U, jak ona je! To obrzydliwe! Jak prosie! Nie zbliżaj się do mnie, pobrudzisz moją drogą sukienkę biedą. Oj! Ona naprawdę zachowuje się jak zwierzę. Phoebe, powinnaś już zacząć jeść swojego burgera. Z przyjemnością, jestem taka głodna. Co? W środku nic nie ma? To nie przejdzie, zdecydowanie potrzebuję sosów. Dodajmy troszkę do burgera, żeby był smaczniejszy.
No teraz wygląda o wiele lepiej. Och, to jest takie dobre. Rewelacja. Z keczupem i musztardą jest miliard razy lepsze. Co za czad. No jak można tak jeść? Aż mnie głowa rozbolała. Co za brak manier. No dobrze, teraz ja będę jadła swojego burgera. Potrzebuję pomocy. Wspaniale, mój osobisty lokaj przyniósł mi złote rękawiczki. Możesz odejść, co chcesz, pieniędzy? Dobrze. Ile by ci tu dać? Co tak patrzysz? Bierz dolara i spadaj stąd. Muszę coś zjeść. Ten burger wygląda niesamowicie smacznie. Yy, co za damulka. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Um, jaki dobry. Rewelacja.